Doniesienia w sprawie TVN potwierdziły się i zaprały ludziom dech w piersiach. To nie były plotki. Od miesięcy krążą doniesienia o remoncie studia TVN24 i Faktów przy ulicy Wiertniczej. Najnowsze wieści głoszą, że metamorfoza ma zakończyć się już wiosną tego roku i programy informacyjne TVN powrócą tam, gdzie ich miejsce. Podczas prezentacji ramówki TVN pokazano krótkie wideo, na którym widać, jak prezentować się będzie nowe studio. Jest tak, jak ludzie myśleli. Od kilku miesięcy stacja TVN kręci się wokół wielu zmian i niepewności. Co chwilę pojawiają się doniesienia o rotacjach personalnych wśród gwiazd oraz władz stacji z Wiertnicza. Nadal też nie wiemy, kto będzie nowym właścicielem TVN. Gdyby tego było mało, to w wiosennej ramówce popularne programy takie jak Kuba Wojewódzki oraz Kuchenne Rewolucje zmieniają swoją godzinę emisji z 21:30 na 20:50. Potwierdziły się doniesienia w sprawie TVN. Widzowie w szoku. Od kilku miesięcy dużo mówi się także o remoncie studia TVN24 oraz Faktów TVN przy ulicy Wiertniczej. Z tego powodu od połowy lipca 2024 roku pasma TVN24 Wstajesz i Wiesz oraz Dzień na żywo nadawane są ze studia siostrzanej stacji TVN24 Biz, a Fakty TVN czy Fakty po faktach są realizowane w studiu wirtualnym. Głównym celem remontu jest wymiana zainstalowanej w 2012 roku ściany z ekranami. Metamorfoza ma zakończyć się już niebawem, a w trakcie prezentacji wiosennej ramówki TVN Warner Bros. Discovery pokazano filmik, w którym nowe studio prezentują gospodarze Faktów Anita Werner, Piotr Kraśko i Grzegorz Kajdanowicz. Ten widok zaprał ludziom dech w piersiach. To jest największy taki ekran w studiu newsowym. 100 metrów KW. Większych nie ma. A do tego 4 metry wysokości, potwierdził Piotr Kraśko. Najnowsze technologie, którymi zaskoczymy widzów, dodał Grzegorz Kajdanowicz. Studio powstało w 2004 roku, gdy Fakty i TVN24 przeniosły się z poprzedniej siedziby przy ulicy Augustówka.